Witam Państwa serdecznie. Nadal jesteśmy na niesamowitych targach tutaj w Katowicach, organizowanych między innymi przez firmę Biolit. No i Letni Uniwersytet Zdrowia i dlatego mam tutaj aż przyjemność przedstawić bardzo ciekawe metody. Mam tutaj panią Irenkę.
Mowa o... Dzień dobry, witam.
Mhm. To się witamy, witamy się na razie. Jeszcze mhm.
Dzień dobry, tak, Danuta.
Wspaniałe adeptki systemu Falun Dafa, a o samym systemie panie nam już więcej opowiedzą.
Falun Dafa, czyli Falun Gong inaczej, jest to starożytna chińska metoda kultywacji siebie. Celem jest po prostu zjednanie się z najwyższymi prawami wszechświata, z prawdą, życzliwością, cierpliwością, autentycznością. Sama technika, same ćwiczenia i są niesamowicie po prostu, no wnoszą, wnoszą taki spokój i zupełnie inne spojrzenie na, na życie. Polecam.
Chciałabym dodać, że mówimy tu o kultywacji ciała. To nie są zwykłe ćwiczenia. Tu mówimy o kultywacji, czyli oprócz ćwiczeń mamy też naukę, która jest dla wszystkich, bez względu na kulturę. Prawda, życzliwość i cierpliwość, o czym tak często się mówi, ale niestety nie praktuje, nie praktykuje się.
I jest to zapewne system, ponieważ patrzymy oczywiście chiński, tak jak mamy inne wspaniałe różnego rodzaju ćwiczenia starożytnych, jak my to mówimy, Tai Chi Chuan dla zdrowia. I tutaj też mamy i dla ciała, i dla ducha, ponieważ wiadomo, że to jest też wpływa pozytywnie na energetykę organizmu, prawda?
Wpływa bardzo dobrze na organizm, ale tu jest ciało i dusza. I w nauce naszej mówimy o praktykowaniu gong. To nie jest chi, zwykłe chi. To jest coś znacznie większego. Mamy przy sobie mistrza, który się nami opiekuje, pan Li Hongzhi, który napisał książkę i który nas prowadzi. Także jest to bardzo zaawansowana technika samodoskonalenia, który każdy sam, którą każdy sam może, może sobie praktykować.
Czyli można gdzieś znaleźć w internecie, tak?
Tak. Mamy stronę falun dafa kropka org i we wielu językach, chyba ponad siedemdziesiąt języków jest, bo jesteśmy w wielu krajach, można sobie znaleźć, y, i nauczyć się samemu.
No, powiem, że to jest dla mnie bardzo ciekawe, ponieważ jeszcze nie miałam do tej pory przyjemności, możliwości spotkać się z tym systemem. Może najwyższy czas, także tutaj może jeszcze coś na temat.
Chciałam jeszcze dodać bardzo istotną rzecz, że poszczególne praktyki, które Pani wymieniła, to po prostu leczenie, sprawność fizyczna, uzdrawianie. Natomiast ta praktyka Falun Gong, Falun Dafa wnosi totalne oczyszczenie ciała. Oczyszczenie i to jest po prostu jest bezcenną praktyką. Nie mamy, nie, nie ma mowy o chorobach w ogóle po prostu. Dlatego, że jest, y, praktykuje się energię i równoważy, doprowadzając do harmonii.
Czyli energia chi.
Nie, to nie chi. To nie. Właśnie chi to są wszystkie inne praktyki. A to jest gong i to jest olbrzymia różnica. Tak, chi mamy wszyscy. Gong nie. Gong mają praktykujący już do bardzo wysokich poziomów.
Okej.
A chi to ma każdy człowiek. Mhm. Dokładnie.
Będę musiała sama spróbować. A dziś zobaczmy, jak robią to najlepsi praktycy. Już kręcimy, ja się już tutaj odsuwam i daję możliwość.
身神合一，动静随机，顶天同尊，千手合力。预备式，两脚与肩同宽，自然站立，全身放松，松而不懈，膝胯两处呈滑溜状态，下颚微收，两眼微闭，舌顶上颚，牙齿微微离缝，嘴唇闭上，结印，弥勒伸腰，抻，如来灌顶，双手合十，握球拧掌，掌指乾坤，抻，放松，双手合十，握球拧掌，掌指乾坤，抻，放松，双手合十，金猴坤身，抻，放松，双手合十，双龙下海，抻，放松，双手合十，菩萨莲，抻，放松，双手合十，罗汉背山，抻，放松，双手合十，金刚盘山，抻，放松，双手合十，叠扣小腹。
To się powtarza trzy razy. To było ćwiczenie pierwsze.